Witam, tu Radiologable i zapraszam was na mojego audiologa. Wybaczcie, że nie wiem, mogę tam kaszlnąć sobie po drodze, przepraszam. Mogę sobie tam kaszlnąć po drodze czy coś. <clears throat> Albo chrząchać. Ale nie wiem, coś mi się z gardłem dzieje. Nie wiem, nie byłem u lekarza, na razie nie mam zamiaru w ogóle tam iść. No, no coś mi się dzieje z gardłem, nieważne. Tak, więc dzisiaj będzie coś o i do fanek i fanów Biebera. Po pierwsze, kim jest Justin Bieber? Who the fuck is Justin Bieber? Jest bogatym dzieciakiem, do którego fame trafił szybko. Już wyjaśniam. Kiedyś na przykład Beatlesi musieli jeździć od klubu do klubu, żeby grać, reklamować się i dopiero potem ktoś ich zauważył. Przypominam, oni wtedy mieli dwadzieścia dwadzieścia parę lat. Bieber faktycznie nie miał łatwego dzieciństwa, nie przeczę, ale miał dużo pieniędzy od młodego wieku, piętnaście szesnaście lat, co go zniszczyło. Jak był mały, może i był spoko, nie wiem, nie znam go, ale wiem, że mu się pojebało w głowie od hajsu. Mam mu do zarzucenia całkiem sporo spraw, na przykład wydurnianie się w Muzeum Anny Frank, żydowskiej dziewczyny, która zginęła podczas Holokaustu. Sugerowałem mu, że z szacunku do, dla ofiar tragedii drugiej wojny światowej mógłby zdjąć okulary, czapkę i kaptur. Odmówił, zażartował, że to zepsułoby mu stylowy wygląd, powiedział w rozmowie z B B C pracownik muzeum. Justin, jak wspominają świadkowie, ganiał się z kolegą wokół gabloty. Następnie udawali, że się boksują. On najnormalniej w świecie nie okazał jej szacunku. Następnie... Yy, zaraz właśnie naskoczą na mnie: ej, ale on jak był mały, to nie miał pieniążków. No to odpowiem, że właśnie u góry o tym wspomniałem wcześniej. No to zaraz naskoczą, ale on daje pieniążki na biedne dzieci w Afryce. No to ja odpowiem faktycznie, ale wiecie dlaczego? Dlatego, że jego menadżer do, y, powiedział: Bieber, przelej trochę pieniążków na biedne dzieci, to ci trochę, da do trochę lepszej oceny i swagu. On wypisuje, no przepraszam, on wypisuje czek, daje go menadżerowi, a on przelewa na jakąś fundację. Teraz, e, co do swagu. Swag z angielskiego, oczywiście amerykańskiego skrótu, który nienawidzę, których nienawidzę tak samo jak polskich skrótów. Oznacza lans. Kiedyś za moich szczenięcych czasów, czyli jakieś pięć lat temu, lans to było słowo okej. No spoko było. Jak ktoś mówił, o masz tą dużą czarną skrzynkę z pisakami i innymi rzeczami do rysowania i się lansujesz. Tylko powiedział, tak, fajna jest, nie? Lansiarska. Definicja słowa lans brzmi pokazywać się z jak najlepszej strony. Niby okej, ale ta definicja szpanu, który jest negatywny, wi-, yy, brzmi szpan natomiast jest to odmiana buractwa wzb-, yy, wzbudzająca pogardę. Szpanerzy obnoszą się yy, czymś, myśląc, że dzięki temu są fajnie, na przykład B M W kupionym przez tatusia. Więc teraz dużo osób powie, pomyliłeś szpan z lansem, kutasie. A ja znowu odpowiadam, ja pomyliłem? A czy srajfon albo Vans albo czapeczka za dwieście złotych jest kupiona za twoje pieniążki, czy za pieniążki twojego tatusia czy mamusi?
I tu jest właśnie ta różnica. Gdyby swagerzy pokazywali się z jak najlepszej strony, a nie szpanowali, to nie miałbym nic do swagu. Ale <clears throat> jak ktoś mi mówi, że jak nie masz czapki za dwieście złotych, to nie jesteś swagerem, pokazywać się z jak najlepszej strony można bez czapeczki, bez drogich ubrań, wystarczy dobro człowieka, to mnie coś zalewa. Naprawdę. No po prostu, no, no krew mnie zalewa, jasna krew. No i ostatnia sprawa. Właśnie te drogie ubrania i tak dalej. Prawdę mówiąc, Vansy to zwykłe buciki za pięć dych z napisem Vans, które czyni je droższym o sto pięćdziesiąt złotych. Przepłacają za te buty, przepłacają za te buty dla szpanu, nie dla lansu. Napędzają tym kompora-, korporacje, które dzięki pieniądzom z czasem będą operowały tym światem, jak już tego nie robią. Zabierają dzieciakom wolność, mózg i umysł i tak dalej. Każą im mówić swag, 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 szpanować i roztrwaniać pieniążki rodziców. Ciężko zarobione pieniążki rodziców. No właśnie takie pierdoły, jak właśnie Vansy, czapeczka, bluzeczka, które de facto kosztowałyby <clears throat> jedną trzecią tego, co kosztują. Więc naprawdę zastanówcie się, czy warto kupować <clears throat> buty dla firmy, czy może lepiej kupić sobie jakieś buty wygodne, czy na przykład jakieś, nie wiem, nieprzemakające czy coś. Ja kupiłem za dwieście złotych, przyznaję się, buty. Kupiłem glany, ale one mi starczą na dwa lata co najmniej, tak? One są ze skóry, je trzeba pasować, są z prawdziwej skóry, nie są z jakiegoś gówna. Więc jak ja widzę, że glany, które są butami, <clears throat> które starczą mi na co najmniej dwa lata, które są butami nieprzemakającymi, no chyba że zaleję ci od góry, to jest inna sprawa, ale ma, mają bardzo grubą podeszwę, więc po takich kałużach sobie można naprawdę iść w ten sposób. I widzę takie Vansy, które są takimi prawdy-, prawdę mówiąc trampkami, które mógłbym nawet używać do grania na W F-ie w piłkę. To uwierzcie mi, wolałbym sobie właśnie kupić takie glany, bo mimo że są w miarę ciężkie buty, bo faktycznie nie każdemu one pasują, jakby nie było, są one naprawdę nieprzemakalne, znaczy nie, nieprzemakalne aż tak bardzo, nie jest ich w nich zimno, założę, założę sobie grubszą skarpetę ewentualnie i naprawdę jest w nich ciepło. <clears throat> Jeśli jest zima. W lato też nie jest ci za gorąco, chyba że naprawdę słońce się napierdala po tych butach, które są czarne de facto, więc to rozumiem. Ale no naprawdę, no bez jaj. No ja kupiłem sobie też trampki, zwykłe kurwa trampki za dwadzieścia trzy złote. Mm, w takim tam obuwniczym u, na, u mnie w mieście, na rynku gdzieś. No i mam takie dwie pary, tak w razie czego jakby mi się tam to rozpieprzyły, to mam jeszcze jeden, tak? Ja już w nich chodzę, no przyjmijmy z miesiąc. No dobra, trzy tygodnie. I mam, yy, znam osobę, która kupiła sobie takie same, one wyglądają kurwa identycznie. I Kupiła je za sto, za dwie, nie, za sto pięćdziesiąt złotych bodajże. Jakąś tam marką, nie wiem, nie, nie wiem, nie znam się na tym, nie interesuje mnie to. I wyobraźcie sobie, że kupiła w tym samym czasie, też tak jakoś trzy, trzy tygodnie temu. I wiecie, że te, tej osobie już odeszła podeszwa? No i to jest i teraz tak. Co ja wybiorę? Drogie i będę się lansował, będę mówił kolegom, patrz, jakie zajebiste buty, nie? Fajne, nie? I po trzech tygodniach mi się rozejdą. Niż kupię sobie za dwadzieścia trzy złote bodajże, tyle płaciłem, za buty, które wytrzymają mi co najmniej trzy tygodnie. Co najmniej trzy tygodnie, bo one mi wytrzymają trzy tygodnie, jeszcze nic im nie jest, prawdę mówiąc. Tylko są brudne. Da. E, dlatego... No i nie będę się nimi lansował, no bo nie ma czym, nie ma pieniążków z tego, więc nie, nie mogę się nim szpanować. Ale mogę podejść do takiego swagera i powiedzieć, patrz, twoje buty za dwieście złotych rozeszły ci się w trzy tygodnie, a moje mają też trzy tygodnie i jeszcze żyją i nic im nie jest. I teraz powiedzcie mi, co wolicie, napędzać korporacje, które są złe, bo są złe, ja nie powiem, że one są dobre, bo kto, kto dobry bierze od dzieciaków pieniążki i ich rodziców, ciężko zarobione. No właśnie. E, tak więc, e, mm, nie wiem, coś, coś miałem powiedzieć, kurde, zapomniałem. Chodziło mi o to, że e, te... Mm, aha, że mogę tak powiedzieć Swaggerowi, że i teraz co wybierzecie? Czy wy wybierzecie buty, które są trwałe i kosztują taniej i nie można się nimi lasać faktycznie, no bo nie można, ale jednak, znaczy szpanować, szpanować nie można, ale jednak, e, czy, czy po prostu wybierzecie sobie buty drogie za pieniążki swoich rodziców, buty bardzo drogie i, i będziecie się nimi szpanowali, ale one wam się psują za trzy tygodnie, za trzy tygodnie i za, za cztery tygodnie kupicie sobie kolejne takie. I tu już macie na przykład czterysta, czy tam trzysta złotych. No już kurwa trzysta złotych, rozumiecie to? Trzy, no sześć tygodni macie trzy stówy przejebane już. A ja mam, no przyjmijmy, że dwa miesiące i mam przejebane dwie dychy. No to kurwa, to jest jakaś taka różnica, taka, no kurwa malutka, nie? Taka malutka, jakieś, no, no ma mało, nie, mało, nie warte w ogóle, nie warte w ogóle wspomnienia. Taka tam mała, taka tam mała różnica, jakieś tam trzydzieści, trzydzieści razy mniej. No. Taka jest prawda. Bo trzydzieści razy dwadzieścia równa się sześćset. Mhm. Tak szybko matematyka. No chyba już będę kończył, tu też jest osiem minut widzę na liczniku. Tak więc summa summarum. Justin Bieber może i był spoko, teraz widzę, że mu się od hajsu pojebało w głowie. Robi naprawdę dziwne rzeczy. Jeszcze ludzie mogą jeszcze powiedzieć, o tam z koleżanką jakąś tam coś tam, jakąś tam belieberką, ona została zgwałcona, coś tam widziałem. On się do niej przytulił, on ją pocieszał. Takie pierdolenie, prawdę mówiąc, to było fake, czysty fake i po prostu zdjęcie jakiejś dziewczyny, która się po prostu na jego widok posikała i zaczęła płakać i taka jest prawda. No. A jak ją przytulił, to już w ogóle beczała pewnie i po prostu dali sobie zrobić zdjęcie i wszystko. Albo to była jakaś rodzina i tyle. A ludzie zrobili z tego jakieś wielkie show. Tak samo wkurzają mnie w sumie belieberki, bardziej mnie wkurzają samego Biebera, chociaż Bieber też jest, nie, on też wkurza, ale jednak te belieberki wkurzają mnie bardziej. Chodzi mi o na przykład o takie posty typu um, O, yy, o, na przykład o takie, o takie osoby, które zmieniają sobie nazwisko. Na przykład yy, Martyna Bieber, albo Martyna, jeśli chodzi o One Direction na przykład, bo to, to jest to samo, to, to jest ten sam chuj, o tak to mogę ująć. Ten sam chuj w dupę. Tak, jestem kurwa złym człowiekiem i będę wredny. Yy, ten sam chuj w dupę, to jest yy, na przykład, yy, czekaj, jak oni tam się nazywają? Harry... Kurwa, nie pamiętam, Harry, Larry, no nieważne. Yy, no, jakieś tam nazwisko, imię i nazwisko jakiegoś tego piosenkarza z tych, z tych, z tych właśnie osób. To mnie tak wkurwia osobiście, że się w głowie nie mieści. Bo te osoby nie szanują własnych przodków, nie szanują własnego nazwiska i nie nazywają się nawet na tym jebanym Facebooku własnym nazwiskiem, tylko nazwiskiem jakiegoś pedała, który mieszka w, kurwa w Ameryce i macie głęboko w dupie, tak prawdę mówiąc. Przecież kurwa, która to jest trasa koncertowa One Direction, która gdzie nie ma Polski? No powiedzcie mi to. Justin Bieber ma nas głęboko w dupie, bo ja, bo jadąc do Polski na koncert napisał, że jedzie do Rosji. No ja pierdolę, o, no, kurwa, to... A, ludzie! Nie widzicie tego, że oni mają was głęboko i szeroko? Oni mają w głowie tylko lans, swag i kurwa nic więcej. Ja na miejscu matki Biebera za tą akcję w muzeum bym mu, no dosłownie nie wiem, co ja bym temu człowiekowi zrobił. Znaczy, kurwa, pozabierałbym mu wszystkie te swagi, lansy i tak dalej. Kurwa, nie wiem, dostałby w pierdol lasa porządnie, to może by się ogarnął w końcu. No, no, no nie wiem, no co, co takiemu człowiekowi naprawdę zrobić. Już, kurwa, no ja rozumiem, ludzie go wyzywają, ludzie go nie lubią, ale dlaczego tego nie robią? Ludzie ci, ci swagerzy i właśnie fani Justina mówią, no bo oni mu zazdroszczą. Nie kurwa, ja mu nie zazdroszczę, niech sobie robi co chce, ja mam, ja mam to gdzieś, serio, też mam to gdzieś. No jak on ma mnie gdzieś, tak ja mam jego gdzieś, tak? Ale no, no bez jaj. Ludzie, kurwa, co on odpierdala? No, przecież to się w głowie nie mieści. Spójrzcie na to w ten sposób. Wy nie chcecie tego widzieć, dlatego tego nie widzicie, tak? Musicie też trochę zobaczyć, otworzyć te oczy. Że on ma was gdzieś, że co on robi ze swoim życiem, co on robi, jak on nie szanuje innych ludzi. Jak wy nie szanujecie przez to innych ludzi. Uwierzcie mi, znam jednego swagera, jak nie więcej. Nie no, znam więcej swagerów, serio, ja znam kilku swagerów nawet. Ostatnio widziałem taką akcję, jak wracałem sobie z kolegą do szkoły ze sklepiku, bo mamy sklepik na dworzu. Sobie idę i tam szedł właśnie taki swagger z, w grupce dziewczyn, właśnie takich belieberek. Idzie sobie i jechał jakiś ziomek tam ciężarówką taką, no ciężarówką, ciężarówką, taką wywrotką typową z piaskiem bodajże. A on pokazywał jakieś dziwne gesty, takie jakby się z niego, no typowo gardził nim i się z niego wyśmiewał. I czy to jest normalna postawa człowieka myślącego? Bo ja nie sądzę, naprawdę. Nie wiem, co się dzieje z tymi ludźmi. Ja się zamieniłem z powrotem w Neandertalczyków, czy jak to tam się nie nazywa, nie, nigdy nie potrafiłem wypowiedzieć tego słowa.
Yy, ja nie rozumiem. Albo na przykład znam takiego swagera, który cały czas twierdzi, o jestem, jaki ja jestem fajny, jaki ja jestem fajny i tak dalej, mam lans, w ogóle swag. I nie wiem, on chce zostać raperem i pierdoli jakieś naprawdę... Nie rozumiem też właśnie takich właśnie takiego typowego raperowania y, swag, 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 swag. Tak samo jak nie, nie rozumiem takiego jak nyga, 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 nyga. To jest to samo, to jest takie samo gówno. P K i właśnie takie, takie swager, swag, swagerskie gówno to gówno i gówno i tyle. To nawet rapem nie można nazwać. Tak samo jak South Blast System. South Blunt System. To jest to samo. To on, on śpiewa, on, to nie jest rap, on śpiewa. <laughs> Tak więc, tak więc no. Może i śpiewa w dobrej sprawie, ale śpiewa, to nie jest rap. Ja bym tego raperem nie nazwał. Tego człowieka. No, tak więc no. T, no, tak więc ostatni już summa summarum, bo się z ośmiu minut, jak wcześniej było, teraz się zrobiło trzynaście. Bieber jest dziwnym człowiekiem. Pojebało mu się w głowę od hasu. Belie... od ha, hasu. Ha, ha, hajsu. Belieberki są dziwnymi osobami i belieberzy też. Ja w ogóle nie rozumiem fenomenu belieberów, jak oni się mogą jarać facetem. No chyba są też jakimiś homoseksualistami, waginosceptykami i tak dalej. E, kolejna sprawa. E, p, to, co on odpieprza, ten Bieber, to, co odpieprzają jego fanki, e, hajs, korporacje, to wszystko jest naprawdę chore. Pomyślcie trochę, róbcie co chcecie, naprawdę, róbcie co na serio, róbcie co chcecie, ale pomyślcie trochę nad tym, co robicie. Jak już coś robicie, to z głową, proszę was. Tak samo jak y, narkotyki czy alkohol. Róbcie to, co chcecie. Możecie pić, możecie ćpać, mam to w dupie, ale róbcie to z głową, tak żeby nikt oprócz was na tym nie ucierpiał, jeśli naprawdę musi ktoś już ucierpieć. Tak samo z, ze swagiem. Jak już, okej, jak już macie te pieniążki, już się swagujecie i lansujecie, to nie wyzywajcie innych osób, że są biedni. Nie mówcie, że jak jesteś biedny i nie masz wansów za dwieście złotych, to nie może być fanem Biebera, bo może być fanem Biebera i chuj do tego. Taka jest prawda. Proszę ja was, tylko o to was proszę. Nie róbcie z siebie jakichś wielkich bożyszczów, bo nim nie jesteście. Jeśli jesteście ćpunami, to ćpajcie tak, żeby nie wsiadać potem za kierownicę i nie rozjeżdżać innych ludzi po drodze. Więc jak już musicie coś robić, to róbcie to z głową. I to jest ostatnie, co wam powiem. Jeśli musicie coś robić, to róbcie to z głową. Cześć, tu był Radiologable. Mam nadzieję, że się podobało, a jak nie, to się pierdol.